Tym prostym trikiem zwiększysz swoją pewność siebie. Wyobraź sobie, że robisz prezentację przed szefem i całym zespołem na ważnym spotkaniu, a on nagle wzdycha albo przewraca oczami. Od razu wiesz, że to, co powiedziałeś, mu się nie spodobało. Twój mózg zaczyna reagować. Źrenice się rozszerzają, poziom adrenaliny i kortyzolu rośnie, a ty zaczynasz gorączkowo szukać oznak odrzucenia u innych osób. W takich warunkach nie da się logicznie myśleć, więc kładziesz całą prezentację. Nie martw się, bo jest na to zaskakująco prosty sposób. Nie interpretuj tych zachowań, po prostu je nazwij. On westchnął, on przewrócił oczami. Wtedy twoje ciało migdałowate, czyli struktura odpowiedzialna za przetwarzanie emocji, zwłaszcza strachu i stresu, zacznie się uspokajać, a reakcja stresowa będzie stopniowo słabnąć. Badania na U C L A z użyciem rezonansu magnetycznego wykazały, że ludzie, którzy widzieli wyraz strachu na twarzach innych, zaczynali podświadomie go odczuwać. Natomiast gdy badani nazwali to uczucie, ono znikało. To proste działanie aktywuje korę przedczołową odpowiedzialną za logiczne myślenie, co skutecznie wycisza amygdalę i uspokaja cały Twój układ nerwowy. Chcesz więcej takich trików? Obserwuj mój profil po więcej praktycznych wskazówek.